Moi drodzy, dziś wykonamy malutkiego, uroczego jeżyka. Zatem zapraszam Was do wspólnego szydełkowania i do oglądania filmu do końca. Jeżyki mogą nam posłużyć jako znaczniki do naszych książek, do naszych notatników. Mogą być również aplikacją na torebkę, na sweterek, na poduszkę. Mogą być też zawieszką. Mogą być również upominkiem dla naszych znajomych i najbliższych. Jeżyka wykonałam z włóczki Yarnart Yeans Plus z użyciem szydełka cztery milimetry, a tego mniejszego z włóczki bawełnianej z domieszką akrylu z użyciem szydełka trzy milimetry. A teraz już zaczynamy. Wykonujemy magiczne kółeczko, zostawiając odrobinę więcej włóczki na końcówce, po to, by mogła ona nam posłużyć do przymocowania spinacza. Czyli wracając do tematu, mamy to magiczne kółeczko, u mnie z jednym oczkiem łańcuszka, dorabiamy dwa oczka łańcuszka i mamy trzy oczka łańcuszka, które nam stanowią pierwszy słupek. Szydełkujemy kolejny słupek i kolejny i kolejny. Wszystkich słupków w pierwszym okrążeniu potrzebujemy dwunastu. Zatem szydełkujemy i spotykamy się na końcu pierwszego okrążenia. Okrążenie kończymy oczkiem ścisłym, wbijając się w trzecie oczko łańcuszka. Przechodzimy do wykonania kolców jeżyka. Takich kolców będziemy potrzebowali sześciu sztuk. Przechodzimy oczkiem ścisłym do przestrzeni między słupkami z poprzedniego okrążenia i wykonujemy dwa oczka na kolec. Wracamy w tę samą przestrzeń oczkiem ścisłym i to jest nasz pierwszy kolec. Takich kolców będziemy potrzebowali łącznie sześć sztuk. Zatem przechodzimy do kolejnej przestrzeni oczkiem ścisłym, wykonujemy dwa oczka łańcuszka, wracamy w tą samą przestrzeń i wykonujemy również oczko ścisłe.
Zestaw oczko ścisłe, dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe. Powtarzamy, tak jak wspomniałam, sześciokrotnie. Przechodzimy do wykonania główki jeżyka. Popatrzcie, jak ja ją wykonuję. W pierwszym rzędzie wykonuję dwa półsłupki w pierwszej przestrzeni między słupkami z poprzedniego okrążenia. Przechodzę do drugiej przestrzeni między słupkami z poprzedniego okrążenia, wykonuję również dwa półsłupki. W kolejnym rzędzie wykonuję zwykłe dwa półsłupki. W trzecim rzędzie wykonuję jeden półsłupek i drugi półsłupek nawijany i wszystkie łączę górą. Całość główki zamykam jednym oczkiem łańcuszka. Proszę, popatrzcie, jak ja to wykonałam. Odcinam niteczkę, igłą ukrywam końcówkę. Proszę, zobaczcie, jak ja to zrobiłam. Przechodzimy do wykonania noska. Ja sobie ułatwiłam tutaj pracę, ponieważ jest to mały jeżyk. Wykorzystałam do tego permanentny flamaster. Można też flamaster do tkanin wykorzystać i namalowałam nosek uroczy zresztą jeżykowi.
Przechodzimy do wykonania oczka. Ja swoje wykonałam z włóczki, podwójnie wiążąc supełek i ukrywając niteczkę w jeżyku. Możemy użyć też bezpiecznych oczek, gotowych, ale ponieważ one mają długą końcówkę, trzeba by było stopić i odciąć ten fragment wystający poza naszego jeżyka. Pamiętajmy o dobrym zabezpieczeniu magicznego kółeczka.
Po zabezpieczeniu magicznego kółeczka przechodzimy do mocowania spinacza. Popatrzcie, jak ja to wykonuję. Jeżyk gotowy, mała urocza forma i wykonana samodzielnie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie mojego tutorialu, za oglądanie do końca. A wszystko po to, bym mogła dla Was tworzyć jeszcze więcej dobrych treści. I po to również, by mnie mógł zauważyć program youtuberski. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnych.